Dzień trzeci, posiłek number uno, fasolka czerwona. Tu mamy tosta z serkiem śmietankowym, dwa jajka sadzone i ogórki konserwowe. Mam więcej niż 3 kolory, zdecydowanie, bo zresztą możecie sami to widzieć. No i 5 rzeczy. Jajka, ogórki, fasolka, tost, serek śmietankowy. Posiłek numer 2. Trochę mam mało wariacji tej kolorystycznej, aczkolwiek jest tu kolor, bo mam pomarańcz pomarańczowy. Te chrupki akurat też są pomarańczowe. Tu krem ciasteczkowy, który jest beżowy. Tutaj jest jogurt wymieszany z białkiem serwatkowym. Jest biały, więc tak to teraz wygląda. Jestem przed zakupami. Myślę, że jakbym miała inny owoc, to bym właśnie wybrała innego koloru owoc. Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla Ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii Lżejsza Ty, Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość email na adres majka.mba@gmail.com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.